Ale twierdzenie, że prawda leży pośrodku, jest generalnie z zasady fałszywe, prawie zawsze.
Prawda leży tam, gdzie leży.
Tam, gdzie leży. I tu, jeżeli ktoś, kto proponuje rozmowy pokojowe, proponuje siebie jako mediatora, w tego rodzaju propozycji nawet szczątkowo nie zaznacza, jakby kto jest odpowiedzialny, w jakim stopniu za co, no to pokazuje jedynie, że jest to rodzaj takiego ćwiczenia z zakresu PR-u politycznego, międzynarodowego, aby zaznaczyć swoją pozycję jako potencjalnego aktora, który jest ważny globalnie. Brazylia, Chiny, potężne państwa, największe państwo Ameryki Południowej, wyłaniające się supermocarstwo i my tutaj mamy propozycję, prawda? Natomiast no, nic za tym nie stoi.
Ale wiesz co, ja mam tutaj ciekawy link do tego punktu, bo moim zdaniem to hasło wszyscy jesteśmy winni już gdzieś słyszałem. Pamiętasz, nagrywaliśmy odcinek o Watykanie i papieżu Franciszku i to są słowa papieża Franciszka, które napisał na Twitterze zaraz po zbrodni w Buczy. I dokładnie ta sama postawa jest prezentowana przez papieża Franciszka, więc myślę, że on do tego grona przyjaciół pokoju akurat by dobrze pasował, przynajmniej przy tym punkcie.